O mówiącym ptaku, śpiewającym drzewie i złotej wodzie. Część druga. Gdy znalazł się u podnóża gór, postawił konia i zaczął się wspinać. Po drodze mijał czarne głazy i słyszał dziwne dźwięki. Gwizdy, syki, jęki, piski, krzyki i huki. Wydawało mu się, że głazy były ludźmi i prowadziły ze sobą rozmowę. Zatrzymajcie go! Weźcie go za nogi! Łapcie go, chwyćcie i przewróćcie! Bachman z trudem mógł opanować drżenie nóg, a serce waliło mu jak oszalałe. I wtem, gdy ktoś krzyknął za jego plecami:
Hej!
Odwrócił się i natychmiast zamienił się w czarny głaz. Peryzada codziennie oglądała nóż, który dostała od brata. W chwili, gdy Bachman zamienił się w głaz, ostrze noża pokryło się czerwonymi oraz rdzawymi plamami. Dziewczyna pobladła, gdyż oznaczało to, że bratu przytrafiło się coś złego. Parwez postanowił go odszukać i przywieźć siostrze obiecane prezenty. Na nic zdały się prośby, że nie chce tracić także i jego. Był nieugięty. Przed wyjazdem podarował Peryzadzie różaniec ze 100 pereł. Dopóki wszystkie perły będzie można łatwo przesuwać, to znaczy, że żyje. Jeśli jednak nie zdołasz tego zrobić, powiedział i zawiesił głos. Podróż Parweza przebiegła pomyślnie, jak najstarszego brata. Również dotarł do starca, który odradzał mu dalszą drogę i zalecał powrót do domu. Ale że młodzieniec był tak samo uparty jak Bachman, starzec wytłumaczył mu, jak dotrzeć na szczyt góry, po czym dał mu kłębek. Kiedy chłopak był już w połowie drogi, uległ pokusie i obejrzał się za siebie, dołączając do innych czarnych głazów. Każdego poranka i wieczoru Peryzada przeliczała perły na sznurku, przesuwając je z jednej strony na drugą. I gdy któregoś dnia sięgnęła po sznur pereł, zobaczyła, że są tak mocno ściśnięte, że nie można ich ruszyć. Zapłakała z bólu i rozpaczy. Pomyślała, że życie bez braci nie ma sensu i postanowiła, że w męskim przebraniu uda się w strony, w których obaj zginęli. Świetnie jeździła konno, doskonale strzelała z łuku i nie bała się trudów podróży. Przebyła tę samą drogę, którą jechali jej bracia. I tak jak oni, 20 dnia spotkała staruszka. Spytała go, gdzie można znaleźć mówiącego ptaka, śpiewające drzewo i złotą wodę. Starzec przyjrzał się jej, a że niejedno w życiu widział, nie zmyliło go męskie ubranie. Dlatego zapytał. Co taka piękna dziewczyna robi w tak niebezpiecznym miejscu?
Dawno usłyszałam o tych trzech cudownych rzeczach i chciałabym, aby znalazły się w ogrodzie, który stworzył mój ojciec. Starzec opowiedział o czyhających niebezpieczeństwach, ale Peryzada przekonywała, że nie ulegnie pokusie i obejrzenia się za siebie. A dziwnych dźwięków i strasznych głosów się nie boi, bo zatka sobie uszy. Starzec uśmiechnął się, gdy to usłyszał. To mogła wymyślić jedynie kobieta, pomyślał. Powiedział z podziwem i zaczął wierzyć, że może właśnie jej uda się coś, co nie udało się żadnemu śmiałkowi. I wiecie co? Dokonała czegoś, co było marzeniem wielu mężczyzn. Zatkała uszy i spokojnie dotarła na szczyt góry. Tam odnalazła klatkę z mówiącym ptakiem. Kiedy wyjęła waciane zatyczki z uszu, ptak przemówił ludzkim głosem.
Odważna panienko, od dziś jestem twój i spełnię każde twoje życzenie. Jesteś bardzo odważna, pytaj o co chcesz.
Powiedz mi, gdzie jest złota woda? Poprosiła dziewczyna. Mówiący ptak wskazał jej miejsce, w którym znajdowała się złota woda. Peryzada szybko odnalazła je i napełniła flaszeczkę cudowną wodą. Potem wróciła do mówiącego ptaka i powiedziała: A teraz powiedz mi proszę, gdzie znajdę śpiewające drzewko? Poszła we wskazane miejsce i wśród wielu drzew rozpoznała to jedno. Ślicznie szeleściło listkami i przywitało ją śpiewem. Chciała je zabrać ze sobą, ale było grube i wysokie. Wróciła więc do mówiącego ptaka, żeby się go poradzić.
Wystarczy urwać tylko gałązkę i zasadzić ją w ogrodzie,
wyjaśnił.
Gałązka zapuści korzenie i niedługo wyrośnie z niej drzewo.
I tak Peryzada spełniła swoje marzenia o posiadaniu trzech cudownych rzeczy. Najbardziej jednak chciała odzyskać braci. Domyśliła się, że zamienili się w czarne głazy. Zapytała więc ptaka, jak może ich odczarować.
Weź ten dzban, który stoi przy drzewie i schodząc z góry pokrop wodą napotkane kamienie,
poradził. Peryzada zrobiła tak, jak przykazał jej ptak. Wystarczyła jedna kropelka i każdy głaz przemieniał się w młodzieńca. Dziewczyna starała się nie pominąć ani jednego. Ożywiła także Bahmana, a zaraz po nim Parweza. Wszyscy troje rzucili się sobie w ramiona. Co robią czarne głazy? Spytała odważna księżniczka. Śpią, I roześmiali się. Później opowiedziała braciom, jak udało się jej przejść drogę, a na koniec pokazała im mówiącego ptaka, gałązkę ze śpiewającego drzewa i naczynie ze złotą wodą. Rodzeństwo wyruszyło do domu. Po powrocie Peryzada ustawiła klatkę z ptakiem w ogrodzie różanym. Gdy ptak zaczął śpiewać, zleciały się skowronki, zięby i sikorki. Ptasim trelom nie było końca. Peryzadzie tak się to podobało, że postawiła złotą klatkę z mówiącym ptakiem w swoim pokoju. Następnie zasadziła przed domem gałązkę i obserwowała, jak wypuszcza listki. Gdy wyrosło drzewo, poruszało na wietrze gałązkami i liśćmi, jakby grało na harfie. Ostatnią cudowną rzecz, wodę, wlała do dużego naczynia w ogrodzie. Uwolniona z dzbanka, woda zaczęła podskakiwać, wzbierać, aż trysnęła, zatoczyła łuk i opadła. Prawdziwa fontanna. Teraz ogród był najbardziej niezwykły na świecie. Od tej pory rodzeństwo żyło w spokoju i wszystko było jak dawniej. Bahman i Parwez oczywiście zajęli się tym, co najbardziej lubili – polowaniem, a ich siostra domem i ogrodem. Któregoś dnia bracia wyruszyli na łowy, do lasu. Los chciał, że tego samego dnia na polowanie wybrał się Chosru. Spotkali się na leśnej ścieżce. Na widok króla młodzieńcy szybko zeskoczyli ze swoich koni, żeby mu się pokłonić. Władca uważnie im się przyglądał. Zachwyciło go, że każdy ruch młodzieńców był pełen dostojeństwa. Kim jesteście? Zapytał.
Strażnikami ogrodu, panie.
To dlaczego jesteście w lesie? Uśmiechnął się do nich życzliwie.
Lubimy polować,
powiedział starszy brat. W takim razie zapolujmy wspólnie. Bracia zgodzili się i szybko wyruszyli na leśne odstępy. Kiedy pojawiła się zwierzyna, Bahman postanowił zaczaić się na lwa, a jego młodszy brat na niedźwiedzia. Prawie jednocześnie dopadli zwierząt i rzucili oszczepami z taką zręcznością, że jeden przebił lwa, a drugi niedźwiedzia. Król obserwował ich poczynania i nie mógł wyjść z podziwu. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jestem pod wrażeniem waszych umiejętności. Przyłączcie się do mnie i zamieszkajcie w moim pałacu. Bracia zawstydzili się, bo od śmierci ojca nie usłyszeli takich miłych słów. Propozycja króla była ciekawa, ale przecież nie mogli zostawić siostry. Poprosili więc władcę, by ich odwiedził następnego dnia. Chcieli, by poznał Peryzadę. Siostra postanowiła ugościć króla najlepiej jak umiała. Na wszelki wypadek spytała mówiącego ptaka, jaką mu podać potrawę.
Szlachetna księżniczko, przygotuj wszystkie ulubione dania twoich braci, ale pamiętaj,
żeby każdy dostał półmisek ogórków nadziewanych perłami. Ogórki nadziewane perłami? Skąd ja wezmę perły? Zapytała.
Zaufaj mi, zobaczysz, że to przyniesie coś dobrego. A co do pereł, wykopiesz je z prawej strony śpiewającego drzewa, tuż przed samym świtem.
Dziewczyna posłuchała rady i wczesnym rankiem znalazła pod drzewem szkatułkę, a w środku perły. Później przygotowała ogórki i do każdego włożyła perłę. W południe do domu trojga rodzeństwa przybył król Chorsu. Bracia powitali go pierwsi i przedstawili mu swoją siostrę, kłaniając się nisko. Król popatrzył na nią życzliwym okiem.
Wspaniali bracia, równie wspaniała siostra!
Powiedział i po ojcowsku pogłaskał ją po głowie. Później dziewczyna oprowadziła władcę po cudownym ogrodzie. Wreszcie usiedli do stołu, by skosztować potraw, które przygotowała. Kiedy król sięgnął do ogórka i natrafił na perłę, nie mógł wyjść ze zdumienia. Perły w ogórkach? Jakież to dziwne! Wszyscy obserwowali króla i nie mieli śmiałości się odezwać, oprócz mówiącego ptaka, który siedział w swojej złotej klatce niedaleko stołu.
Dziwne, że w ogórkach są perły, a nie jest dziwne, że uwierzyłeś złym siostrom swojej żony i że twoja żona urodziła 3 razy i nigdy nie zobaczyłeś dziecka? Za to uwierzyłeś, że urodziła psa, kota i kawałek drewna. Dla mnie to jest dziwne. Twoja żona cierpi w zamknięciu, a jej okrutne siostry cieszą się wolnością.
Król zasmucił się i głęboko zamyślił.
Spójrz na nich! To są twoje dzieci! Wyłowił je z wody i wychował królewski ogrodnik, który zawsze marzył o potomstwie. Jego marzenie się spełniło. Królu, nadszedł czas, byś uwolnił swoją niewinną żonę. Przedstaw jej dzieci, które urodziła.
Po przemowie ptaka ojciec, Bachman, Parwez i Peryzada padli sobie w ramiona. Jakaż była ich radość! Później Chosru pożegnał się na krótko tylko po to, żeby z więzienia oswobodzić żonę, którą przeprosił ze łzami w oczach. Wiedział jednak, że jedynie widok dzieci rozweseli jej smutne oczy. Tego samego dnia oboje pojechali do wiejskiego domku z cudownym ogrodem, by spotkać się ze swoimi dziećmi. Wszyscy razem zamieszkali w pałacu, a księżniczka w swojej nowej komnacie zawiesiła złotą klatkę z mówiącym ptakiem. Soboty i niedzielę spędzali w wiejskim domku otoczonym najcudowniejszym ogrodem świata. Czytała Sara Vu Dinh.